Siemanko, ja jestem NooBek dwa siedem jeden i witam was w kolejnym odcinku z komentowania akcji yy, z różnym I Q. Tutaj macie tytuł, yy, że tam I Q Mortis versus Unlucky Dynamike Team, nie? Więc nie wiem, jak będzie z jakością, bo yy, nie wiem po prostu, bo jakoś ostatnio mam dziwne problemy z jakością, jak sobie coś chcę obejrzeć na przykład. Dobra, tutaj Edgar, Colt i Gale. Aha. I to jakby wcale nie było ustawione akurat, nie? Jak zwróciłem uwagę. O, obydwoje w bombę weszli. Coś chyba ścięło. I następną wejdzie? Tak. No to łatwo było. Nie? Nie wiem. Ja miałem podobną sytuację, ale w normalnym meczu. Tylu łapek nie zostawiajcie, bo wiem, że nie dacie rady, ale wiecie. Okej. Jin i Nani. Co oni tutaj zrobią? W sumie ona i on. Oj, oj, oj. No to, to trzeba mieć pecha. Nie? To jest knockout. E, Okej. Fartowna bańka. Następna, następna. Dobra. Mapa z trampolin. No to, to pamiętam, że było w grze. I tutaj szelka. Aha, to nie. Ach, idealnie po prostu. A ten Bull to chyba myślał, że już wygrali, po prostu awczył. Zawczył na koniec, bo myślał, że już wygrali pewnie. Ojej. No niestety reklama będzie. Dobra, to widzimy się po niej. Dobra, już jesteśmy po reklamie. I co tutaj będzie? No tak, bomba. Następne w sumie bomby. A stamtąd już Bull nie miał ucieczki. Czy on miał ulta, bo nie pamiętam nawet. Nie, nie patrzyłem. Oj, oj, oj. I to wcale nie jest ustawione, nie? Jak myślicie? Czy to było ustawione, czy to nie było ustawione? Napiszcie y, komentarz, y, hashtag ustawka i wtedy y, dam wam serduszko. Tutaj jedno H P było akurat. Więc fakt. I pokona? Pokonał. Ja nie wiem jaki, jak to musiało wyglądać po prostu. Ja nie wiem jaki, jak ha, ta osoba grająca Belle musiała mieć ból dupy. Okej. Okay. Dobra. Jest okej. Jin porobił nawet nieźle. I nie trafi. O nie. Ja nigdy w sumie nie miałem takiej sytuacji i się zatrzyma na linii. Wiedziałem, ja nigdy akurat takiej sytuacji nie miałem, ale że na linii się zatrzymało, to to też miałem akurat. To jest jedyna rzecz, którą miałem w tym meczu. Okej. Okay. Oj. Okej. Okej.
To było nawet niezłe, nie wiem, czy to było celowe. A to wleciało? Wleciało. Nie no, to nieźle akurat, że to wleciało. Okej. E, bańka. O jedy. Ja nie. Um, okej. Spoko. Dobra. No, Colette nieźle porobiła. Chociaż powiem wam, że y, jakbym znalazł nagranie, na którym ja robiłem jeszcze bardziej Colette, bo nagrałem to jakby z powtórki, to może wam wrzucę, ale nie gwarantuję, czy znajdę, więc wiecie. Okej. Tutaj Colt bardzo ładnie zagrał ultem. dwanaście do jedenastu. Chyba wiem, co się stanie. Tak. I siedemnaście do czternastu. To jest najgorsze, jak na przykład biegniesz tam pomóc, bo przegrywacie na nagrodzie i ten, i w ostatniej chwili na przykład ktoś zabije twojego teammate'a, ty zabijesz kogoś i przegrywacie na przykład o tą niebieską gwiazdkę albo ten. Albo po prostu jedną gwiazdkę. Tutaj Gene nieźle porobił. Okej. Okay. E, głowa Tika. Gdzie się tepnęła? Aha, dobra, nie pokazali. Oj. Aha. Dobra, ja też tego z początku nie zauważyłem. Tak totalnie nie zauważyłem tego z początku. A jak wyszło, to okej. Nawet super. O, Emz, V S trzy osoby, które uciekają, ja nie wiem. A, taki tip. Jak y, walczysz przeciwko Emz, to jak ona cię obija, to nie uciekaj. Tylko do niej podchodź, mimo że masz na przykład tysiąc H P, to nie uciekaj, tylko do niej podchodź. Bo jak na przykład będziesz podchodził, to oberwiesz jeden raz na przykład za siedemset, a jak będziesz odchodził, to oberwiesz trzy razy za siedemset, więc wiecie. Taki tip. Okej, Colt. Yy, nie pamiętam, jak się ten tryb nazywał, bo dawno w niego nie grałem. Nie wiem, czy to już mówiłem, ale chyba to jest takedown. Okej. Myślałem, że Surge wejdzie tam ostatni pocisk. Znowu Colt. Okej, to jest knockout. Um, Okej. Idealnie na dwie trutki, tak jakby. Ja wam powiem, że ja wczoraj miałem taką denerwującą sytuację.
Że moja drużyna y, była ten, właśnie w takiej samej sytuacji jak oni, tylko że w normalnym meczu, nie? Y, no. Ja zginąłem, bo walczyłem z trzema osobami. Dobra, reklama, powiem za chwilę. <laughs> Elo. Dobra, my już jesteśmy po reklamie i kontynuując, że miałem już taką e, sytuację, że po prostu ja zginąłem, bo już tam miałem mało H P. Zabiłem ich wszystkich i osoba, która stała sam na sam, tak jakby, że sam na bramkę z piłką z mojego teamu, strzeliła, ale wiecie gdzie? Tak totalnie strzeliła w słupek centralnie, piłka się odbiła i po prostu go zabili. Więc dosyć podobna sytuacja. Ojej, ja nie wiem, czy trzeba mieć takiego pecha, żeby na niej tak przelecieć, bo jak przelecisz tak jeden raz na niej, to jest marna szansa, że po prostu uda ci się, no jak to powiedzieć, że uda ci się jeszcze to ugrać, nie? Yy, tą, tym pipem w sumie, bo to jest pip, jakby ktoś nie wiedział. No Kruk bardzo ładnie porobił. Okej. A jeśli dobijecie pod tym filmem, nie wiem, sześć pięć łapek w górę, to y, za jakiś czas pojawi się odcinek, w którym kupuję następnego srebrnego skina. Bo już jakby nie mogę ulepszać żadnych postaci. A, tak sobie wczoraj otworzyłem y, małą skrzynkę dla codziennej nagrody, nie? I tak sobie nagle patrzę, o Jezu, coś mi się przewidziało, nie? Y, I patrzę i pułkownik y, Ruffs mi wypadł, więc wiecie. I teraz trochę nieźle. I w ogóle to wracam też już do mojego rekordu pucharków, ale to mniejsza o to, ale nie jest też on jakiś wybitny. Czy to jest koniec? Nie, jeszcze to nie jest koniec. I ten. Brakuje mi chyba tam stu iluś pucharków do, e, do mojego rekordu, więc powoli sobie tędy wbijał, a nie gram jakoś dużo w Brawla teraz. Okej, Nita się cieszy. Bot. Czy ten, czy ten bot sam obije ten safe? Czy co?
What was that?
Um,
He's in prison.
co? Nie wiem, nie szczaiłem. Okej, ładnie tutaj Kruk porobił. Teraz jest Kruk kontra Nani. A Nani co zrobiła, to ja nie wiem, miała jakieś dziwne opóźnienie.
Be quiet.
Jean i Mortis. Okej. Mortis pokonał Jeana i został Rico. Czy, czy to się... Aha, da. Nie, myślałem, że po prostu ta piłka odbija się od słupka i Mortis po prostu z auta atakuje na tą wieżyczkę Stu.
Okej, zagranie Franka.
What did you do?
Mm. Okej. Dobra. Więc to by było na tyle. Jeśli chcecie kolejny odcinek z komentowania najlepszych akcji, y, no to też zostawcie pięć łapek w górę i wtedy pojawią się te dwa filmy i ten po prostu. E, do zobaczenia i cześć.